Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Kolejne kilka informacji z brytyjskiego podwórka. Moskwa planuje wojnę błyskawiczną, alarmuje brytyjski premier Boris Johnson. Polityk ostrzega, że Ukraina może stać się, zamienić się, że tak powiem, ten konflikt rosyjsko-ukraiński może się zamienić w drugą Czeczenię. Przyznał się, że brytyjskie dane wywiadowcze są niestety ponure, ale to nie oznacza, te informacje nie oznaczają, że wojna nie jest nieunikniona, czyli że teoretycznie brytyjski rząd, tudzież no, wywiad twierdzi, że można uniknąć, że są możliwości, aby uniknąć ów konfliktu Rosja-Ukraina.
Plan for a lightning
Plan wojny błyskawicznej, w trakcie której Rosja mogłaby zająć Kijów, jest bardzo widoczny.
Kiev is one see.
Musimy bardzo jasno powiedzieć Kremlowi i Rosji, że byłby to katastrofalny krok.
Um, we need to make it very clear to the Kremlin, to Russia, that that would be a disastrous step.
Dlatego też mówimy, że Wielka Brytania przewodzi w tworzeniu pakietu sankcji gospodarczych, współpracując z naszymi partnerami na całym świecie.
And so what we're saying is that the U K is leading on creating an economic sanctions, working with our, our partners uh, around the world, and I'll be talking to, to them this afternoon, this evening, uh, talking to, to colleagues in other capitals in Washington.
O tych sankcjach możemy rozmawiać jeszcze dziś z kolegami w innych europejskich stolicach i w Waszyngtonie, ale musimy również dotrzeć z przesłaniem, że inwazja na Ukrainę z perspektywy Rosji będzie bolesnym, brutalnym i krwawym przedsięwzięciem. I myślę, że bardzo ważne jest, aby ludzie w Rosji zrozumieli, że to może być nowa Czeczenia.
Uh, but we also need to get over the message.
Inwazja na Ukrainę z rosyjskiej perspektywy będzie sprawą bolesną, brutalną i krwawą. Myślę, że to bardzo ważne, aby ludzie w Rosji zrozumieli, że to może być nowa Czeczenia. Byłem parę razy na Ukrainie. Znam trochę ludzi z tego kraju. Oceniam, że oni będą walczyć. No tak powiedział Boris Johnson. Brytyjczycy wysłali na Ukrainę broń przeciwpancerną. Według Timesa y, rozważają wysłanie kilkuset dodatkowych żołnierzy na granicę państw NATO z Ukrainą. W poniedziałek rozpoczęła się ewakuacja części personelu y, ambasady brytyjskiej w Kijowie. Kolejna informacja jest taka, że rosyjscy analitycy, jak zwał, tak zwał, informują o możliwości rosyjskiego desantu w pobliżu Ukrainy przy granicy z Polską. Rosja przerzuca wojska desantowe w pobliżu ukraińskiej granicy, informuje portal analityczny Conflict Intelligence Team. Jego eksperci już wcześniej informowali o przegrupowaniu żołnierzy ze wschodniego okręgu wojskowego na Białoruś oraz do rosyjskich obwodów graniczących z Ukrainą. Najnowsze doniesienia mówią o transporcie do miasta graniczącego z Polską.
Conflict Intelligence Team przypomina, że Moskwa od jesieni gromadzi już wojska w pobliżu ukraińskiej granicy. Jednocześnie przerzuca siły na Białoruś, gdzie w lutym mają rozpocząć się rosyjsko-białoruskie manewry. Czy szykują atak na Ukrainę? Analitycy powołują się na dane z otwartych źródeł, między innymi odnaleźli, odnaleźli w internecie film pokazujący wojskowy transport w rejonie Briańska. Na platformie kolejowej według ekspertów miały się znajdować transportery opancerzone, ciężarówki wykorzystywane przez wojska desantowe. Widzieliście to nagranie chwilę temu. Oficjalnie Ministerstwo Obrony tłumaczy, że przerzut wojsk jest związany z ćwiczeniami, a Kreml odrzuca oskarżenia o przygotowywanie ataku na Ukrainę. Z najnowszych doniesień wynika, że widziany w pobliżu Briańska transport dotarł koleją do Brześcia, miasta graniczącego z Polską i oddalonego o pięćdziesiąt kilometrów od Ukrainy. Państwa NATO zapowiedziały, że nie pozostaną obojętne, gdyby doszło do rosyjskiej agresji na sąsiedni kraj i zagroziły Rosji dotkliwymi sankcjami. Tak naprawdę moim zdaniem no, trudno jest tutaj jeszcze tak wróżyć, że tak powiem, co będzie i tak dalej. I tak na pewno wywiady różnych krajów nam nie powiedzą, jakie informacje mają tak naprawdę i no, co w tej zupie się tak naprawdę dzieje. Amerykańskie media informują, że Władimir Putin dąży do przekształcenia Ukrainy w państwo upadłe. Trzeba się przygotować na y, trzy możliwości rosyjskiego ataku na Ukrainę: aneksję lub formalne uznanie niepodległości Donbasu, ograniczoną y, inwazję na wschód kraju i okupację tych terenów oraz, zdaniem magazynu, najbardziej prawdopodobne, y, najprawdopodobny, najbardziej prawdopodobny scenariusz, czyli na pełnoskalowe natarcie na wielu frontach, skupiające się na niszczeniu wojska oraz infrastruktury. No oczywiście no, dla nas, dla, dla Polski Ukraina jest ważnym buforem i no, dobrze by było, gdyby tak pozostało. Zastanawiam się tylko, yy, znaczy zastanawiam się tutaj yy, nad tymi, że tak powiem, groźbami. No, skupi, skupiam się tutaj bardziej na Europie, yy, Wielkiej Brytanii, Francji i tak dalej. Groźbami, że yy, och, jak ty, Putin, tam coś zaatakujesz i tak dalej, to my ci tutaj pokażemy i tak dalej, i tak dalej. Sankcje i te sprawy. No może jakieś sankcje będą. Myślę, że Rosja, tudzież Putin, tudzież rząd rosyjski, no jest dosyć dobry w matematyce i yy, Nie sądzę, aby oni y, tak łatwo popełnili jakieś głupstwo tak naprawdę. Myślę, że tutaj też dużo jest, dużo mamy do czynienia z y, rosyjską propagandą, ze sprawdzaniem. No, no nie pierwszy raz, tak? Mówimy tutaj wcześniej o samolotach, które tutaj przelatywały i tak dalej. Oni, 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 to nie jest głupi naród tak naprawdę. Oni tutaj sobie sprawdzają i tak dalej, i tak dalej. No, obawiam się, że tutaj ze strony krajów Europy, Wielka Brytania, Francja i tak dalej, to grożenie Putinowi może się skończyć na y, kolorowaniu chodników kredkami. Trzeba się uczyć historii i wyciągać z historii wnioski. Niestety w tej sytuacji wnioski mogą być przykre. Dla niektórych oczywiście zaskakujące, jak tak może być, ale dla ludzi, którzy mają wiedzę historyczną, jakąś świadomość historyczną i tak dalej, są trzeźwo myślącymi ludźmi. Hmm. Myślę, że tutaj specjalnie za Ukrainę nikt nie ma tak naprawdę ochoty umierać. A sankcje? Putin może olać sankcje tak naprawdę, no ale sprawa rozwojowa i sprawa, no, niepokojąca jak najbardziej, zastanawiająca. No ciekaw jestem, ciekaw jestem. Chmielu na pewno się pojawi niedługo na YouTubach, także zapewne temat będzie poruszany. Na razie, pozdrawiam, hej.